Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy łowić na feeder, na łowisku No Kill. Mamy już wiosnę, 20 stopni. Będziemy się starać łowić płocie i leszcze, chociaż mogą nam w tym przeszkadzać dzisiaj okonie, które ostatnio, mimo że mają tarło, biorą jak wściekłe. Mimo wszystko będziemy się starać wyselekcjonować dzisiaj, tak jak mówiłem, płocie i leszcze, a płocie się trafiają przepiękne. Dzisiaj jest sporo wędkarzy nad wodą, z tego powodu wstęp zaczynam w środku lasu. Mam ze sobą sprzęt, zaraz dojdziemy na łowisko i tam już sobie porozmawiamy więcej o dzisiejszym wędkowaniu. Trzymajcie kciuki. Ja, jak wiecie, muszę was zachęcać, żeby mój kanał się rozwijał, do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Tak więc, jeśli możecie, to zróbcie to, będę wdzięczny. A teraz już przejdźmy do łowienia. No i się właśnie jedno miejsce zwolniło, także elegancko. Tutaj mówisz? Dobra, to idę. Chyba coś? Nie. Tak? Elegancko. O, jest poteczka fajna. Czy jazik? Nie, płoć. Tutaj te płocie to jak jazie małe. Mhm, ale chyba było branie. Jest, no. Jest rybka. Nawet nie z dużego dystansu. Na pineczkę. Mamy pierwszą rybkę. Ale raczej duża to ona nie będzie. <laughs> Ale malutka też nie, w sumie. Coś tam waży. Przykręcimy trochę hamulec. Chociaż w sumie przypon 008 to lepiej nie. Podbierak jak zwykle nie złożony przy pierwszej rybie. Ale na szczęście jest podbierakowy. Tylko nie wchodź za bardzo w kadr, bo będę się... <laughs> Coś tam waży. Jaka poteczka, ojejku. Taka gruba trzydziestka. To nie była raczej życiówka, dlatego szybko wypuszczamy, bez mierzenia, ale następne już będziemy mierzyć. Jest piękne, no. Ja bym już zacinał. Siedzi. Elegancko.
Odkąd krąpie takie popularne, że na trzy kamery się z nimi leci. <laughs>
Na bezrybiu rak ryba.
A tutaj to nawet Marcin ma, kurde, teraz karpika. Taki kilowy może. A może nie?
Na delikatnym zestawie fajna jazda, powiem ci. Nie, płotka będzie.
O, ja też miałem branko. I ja też mam rybę.
Wow.
Będziemy mieć dubleta, ty.
Na miniaturkę.
To może taką miniaturkę, no właśnie, nie? I to jest rybka, która jest spoko.
Bo mi się tutaj haczyk wbił w podbierak i mi zdemolował.
Oj tak, to będzie miniaturka nasza. Tylko odejdź mi od tej drugiej żyłki, ty, rybo. Chodź do połamanego podbieraka. Spoczko jest, spoczko. 31 marca. Elegancka data.
Tak nas nie rozwali. A nie jazio. Ale gruby.
Weź go tak jeszcze do dołu, o tak, żeby go było widać. No, zajebiście. Znaczy, mamy Jazia, znaczy Marcin ma Jazia, <laughs> bo kto inny. Jest piękna.
Piękny, grubiutki jazio.
Taki 40-centymetrowy, tak na oko.
No pod łokcie, około 50. Ładny, gruby, grubiutki, ładny.
Super rybka.
Poproszę jeszcze zdjęcie i wypuszczamy rybę, nie będziemy jej męczyć.
Widzowie, powiedzcie, to jest płotka czy wzdręga? Ja bym strzelał, że płotka, ale Marcin mówi, że wzdręga, więc nie będziemy się kłócić, tylko napiszcie. No. Z racji tego, że miałem doborowe towarzystwo, zapomniałem przedstawić wam rzeczy merytorycznych. Marcin, łowiąc obok mnie, miał dużo lepsze wyniki. Było to spowodowane kilkoma rzeczami. Miał on dużo mniejszy haczyk oraz zarzucał na dalsze odległości. 50, 40 metr, 45. Na tych odległościach operował, ja natomiast na 20-25 metrze. Było to spowodowane tym, że mój zestaw po prostu tego dnia szwankował i nie mogłem zarzucić dalej niż 30 metr. To łowisko ma taką specyfikę, że wiosną lubią właśnie żerować grube płocie, ale co ciekawe daleko od brzegu. Te większe płocie w tym okresie wyraźnie grupują się w stadach, żeby przygotowywać się już do tarła i ich brania w tym okresie są naprawdę mocne i pewne, także nie ma tutaj niedomówień z ich strony. Po 3 godzinach łowienia zostałem sam, więc zapraszam na drugą część filmu, gdzie łowię już w samotności. O, mamy rybę. Bez brania się obyło. Trochę waży. Jest i kolejna płoteczka. Taka trzydziesteczka. Fajne są te rybki już tutaj. Wypuszczamy. I siedzi rybka. Tak.
To może już nie być płoć, zobaczymy zaraz. Bo stawia już dużo większy opór. A jak płoć, to znowu piękna medalowa może być. Mówię, że jak płoć, to może być medalowa. Ale zobaczymy.
Albo Jaziu.
Jazie też lubią, no. Tutaj się zawieruszyć.
Uważaj, bo ten co idzie, to on będzie smażył ją zaraz.
<laughs> Co to za rybka?
Kurwa, głodny ryb, po całej zimie, kurwa, nie klipsował.
Karpitan chyba mały.
Tak, karpik jest, no. No bo na płotkę to...
Większy.
<laughs>
Trzy pakiety zarwiali teraz. Wczoraj, dzisiaj.
No widziałem. No widziałem te filmiki, no.
No dyrektor tego kurwa okręgu naszego to nawet no, spoko gościu, dyrektor, nie prezes, to swoje. Byłem tu dzisiaj. Bo to znaczy no nie na tym, ale tam na zdowania gdzieś tam nie.
Trafił się też karpik pomiędzy płoteczkami. Taka rybka. Nieduży taki kroczek wręcz. Mamy chyba rybę. Takiego okonia to ja dawno tutaj nie widziałem, takiego małego. Tak. Zaczęliśmy w lesie, to i skończymy w lesie. 4,5 godzinki łowienia, bez klipsowania, bez wstępnego nęcenia. 3 grube płotki 30+, jedna moje nowe PB, coś koło 35 cm. Tak więc jest uśmiech. Marcin oczywiście dowalił jak gnoju, nie ma co tutaj zbytnio mówić. Pokazał klasę, nałowił praktycznie każdy gatunek dzisiaj na feeder. Trafiły się też dzisiaj bonusy w postaci karpika, małego okonka u mnie. Zaliczyliśmy też dubleta, co widzicie na miniaturce. Było świetnie, piękna pogoda, 20 stopni, więc idźcie po prostu nad wodę. Nie musi to być spinning, może być to feeder, jak się okazuje, bo na tą metodę też już są fajne wyniki. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o komentarzu. Mam do was pytanie, czy wy klipsujecie swoje zestawy? Bo jeśli tak, to ja chyba też muszę zacząć, bo są fajne bardzo wyniki. Trzymajcie się, połamania kija i sayonara.